Co to za grzyb? Co to może być? Czubajka kania. Jeżeli ma przesuwny pierścień na trzonie, to czubajka kania. Są różne czubajki, są jadalne. Niejadalne to są czubajniki, czubajeczki, które pierścień mają nieruchomy, są w kategorii niejadalne. Kategorie mamy jadalne, niejadalne i trujące. Niejadalne to są wyjątkowo jadalne, czyli przy dłuższej obróbce na przykład gotowania możemy spożyć. Co to jest? Podgrzybek zwykły. Wygląda trochę jak maślak, bo mokry ma kapelusz, górną część. Przy wgniocie porów robi się lekko niebieskawy, czyli to będzie podgrzybek. To, co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? Maślak sitkarz. A to? Co to będzie? Co to będzie? Maślak. Mi się zdaje, że bardziej zwyczajny niż żółty. Maślak zwyczajny. A to opienka ciemna. Do opienki są podobne inne grzyby. Jakieś łuskwiaki. Trzeba uważać, bo można się lekko zatruć. A to? Co to jest? Wodnicza. Są różne wodnicze. Co my tu jeszcze mamy? Jakieś malutkie podgrzybki. A to? A to? Gołąbek. Może być koloru takiego czerwonego, mocnego, jasnego. Mogą być to gołąbki błotne, śledziowe, śliczne, błotne. Może być też to wymiotny, który jest trujący. Więc czerwone gołąbki nie polecam zbierać, gdyż ciężko je odróżnić, jakie to są gatunki. Tylko mikroskopowo można to stwierdzić, ale takimi przyrządami nie każdy może badać grzyby. Tyle w temacie, kumasz.